Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, z tej strony Akciano i w dzisiejszym odcinku lecimy dalej z fabułą, więc idziemy się spotkać z Sophie. Tak dokładnie. I jak możecie zauważyć, naprawiłam trochę, e, mam nadzieję, że mój głos też jest lepszy i kurde, nie, nie jeść mnie jeszcze. I ten, e, gdzie ja miałam iść? Dobra, pójdźmy tędy. E, I też naprawiłam to, że mamy w końcu muzykę, wow! E, ogólnie to wybaczcie, że... Kurde. Wybaczcie, że nie było wczoraj odcinka, ale przez e, to, że wróciłam do szkoły, e, no i wiecie, jak to jest w szkole, trzeba się spotkać z koleżankami, kolegami i tak dalej, ale już minęło wszystko takie nowe i to zombie? To nie zombie? Kurde, już chciałam zabijać. <laughs> Dobrze, że, to, że nie można zabijać w tej grze prawdziwych ludzi, bo by było nieciekawie. Nieciekawie by było. Dobra. Zaraz tam dotrzemy, więc nie martwcie się. O Jezu. A czemu ona tutaj jest? Aha, dobra, bo to ta misja. Ogólnie ja już przechodziłam tą grę, tylko że niektóre rzeczy zapomniałam. Hopsia. Yy, witam cię, jak on ma na imię? Zapomniałam. Strażniku Zoe.
Hej, Herman. Gdzie Sophie? Opuściłeś akcję. Mogłeś się przydać. E, dobra, rozumiem, że mam tu poczekać.
A Herman, dobra. No to czekamy na Sophie. Ale czek, czeka, nie? Ja to zawsze mam problem tak zasnąć. Ja nie umiem po prostu zasypiać tak nagle. Ja muszę, nie wiem, przeczytać książkę, bo muszę cokolwiek zrobić. O Jezu, nie. Cokolwiek muszę zrobić, ale nie mogę być na telefonie, bo wtedy nie zasnę, nie? Wtedy mnie, wtedy mnie wpędza w to koło scrollowania po tym telefonie i tak dalej i nie mogę zasnąć. E, dobra.
Mia?
<laughs> Nie podoba mi się to. Ej, nie mogę tutaj używać instynktu przetrwania, nic. A mogę tutaj wyjść? Nie. Muszę iść za głosem. To idę za głosem. Ej, gdzie jesteś, Mia?
Ej, tutaj.
Mia?
Ale, ale ona ma przyjemny głos, nie?
Aiden, co się z tobą dzieje?
Mia, gdzie jesteś?
Spokojnie, Aiden. Spokojnie, to tylko twoja halucynacja. Jezu, ja nie lubię jak tak...
Mia? O nie, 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 nie!
Biegnij! Kurde, czemu nie biegniesz? On normalnie idzie, ja bym biegła. To jest e, Mia?
O Jezu. Jaki tryb wieloosobowy? Co wy do mnie pisze? Co mi tam pisze? O, ale ładnie.
Cholerni Jack i Joe zapłacą mi za to.
Za co znowu?
Od początku miałam złe przeczucia. Plan Karla był do kitu, ale mu uwierzyłam.
Mm. Dlaczego nie wysłałaś Hermana?
Dlaczego nie wysłałaś Hermana? Takiemu nikt by nie podskoczył.
Jego jest silny, ale bezbronny jak dziecko.
Coś takiego.
Nie rozumiesz. Herman prawie nie słyszy. Był ochroniarzem mojej matki. Znam go, odkąd byłam mała. Po jej śmierci pozostał nam bliski.
O.
Kiedyś w schronie padły światła. Zarażeni weszli oknem. Herman nas bronił i rzucił w jednego z nich granatem. Przeżył eksplozję, ale stracił słuch. W bezpośrednim starciu nikt go nie pokona. Ale jak ktoś go zajdzie, jest bezbronny jak dziecko. Zabójcza kombinacja, zwłaszcza dla niego. Dlatego wolę go pilnować. Czasami nie wiem, czy to on chroni mnie, czy może ja jego.
Siebie nawzajem. Wyrównajmy to, tak? E, mogę... E... No nie denerwuj się, no jak ma się nie denerwować, nie? No w sumie to jego plan zawiódł, nie? To może to łączy się z morderstwem Lukasa.
Jack i Joe mieli coś wspólnego z morderstwem Lukasa?
Joe mógł mieć. To kompletny świr i złodziej. Wiedział, że stróżowie by go powiesili.
Za tobą też siedzi kompletny świr.
Ale Jack by go zgasił. Jest tchórzem. Myśli racjonalnie.
Czyli nie. E, co dalej?
A jaki mamy plan?
Od teraz ufam intuicji. Ostatni raz zdarzyło się coś takiego.
Gdybyś się pośpieszył, paru z naszych by przeżyło. Pielgrzymi mają zapierdalać jak jebane gazele.
Zamknij ryj!
Co? Gdyby dotarł na czas, mielibyśmy przyjęcie, a nie stypę.
A to może sam byś pobiegł, co?
Jak zmienisz zdanie.
Czasem jest jak wrzód na dupie, ale kiedyś zrobimy razem coś dobrego.
Wykopiecie go z tego <laughs> bazaru? Nie no, sorry. Fajne ma tatuaże, ale w głowie mało.
Pisklak! Twoje zdrowie!
Ta, piskla, którego zostawiłeś, no. No super. <laughs> Nie, ja już kogoś słyszę tam z tyłu. A w sumie zaciekawił mnie pisklak.
Pisklak był wam bliski, tak?
Pisywał wiersze. Pokazywał mi je i mówił, że wszyscy inni są na nie za głupi. Nie wyprowadzałam go z błędu.
Był w porządku. Przyjęłam go po tym, jak stracił ojca w ciemnej strefie. Miał dziesięć lat.
O.
Był dzieckiem.
Właśnie. Nie miał nikogo innego. Więc go przyjęłam.
A jego matka? Dobra, co zrobisz, kiedy ich dorwiesz?
Jeśli zabijesz tych bandytów, to...
Kutasa i Fiuta.
Myślisz, że zabicie panów Kutasa i Fiuta coś zmieni?
Śmierć zwykle dość sporo zmienia w życiu. Karl się mylił. Trzeba było od razu ich brać. Tak czy siak pomożemy mu. Jest jednym z nas. Uratujemy go i odzyskamy te kryształy. Poza tym nie odpuszczę im wymordowania naszych. Ralph, Suzy, Logan, Pisklak. Trzeba ich pomścić. Jack i Joe skazali ich na śmierć. Więc umrą. Twoje radio.
A, czasem łapię szumy.
Pójdź do Alberto. Naprawi ci takie rzeczy od ręki.
Dzięki.
Ta, łapie szumy.
Tu Aitor.
Ciekawe.
Idź, ale nie zwracaj na siebie uwagi.
O.
Ładnie razem wyglądacie.
O.
Jestem blisko, na dachu. Pogadajmy.
Teraz?
Chodzi o twoje życie.
O moje życie? Kurde, szantażują mnie jeden z drugim. Co to ma być?
Przysięgam, że ich rozewrę.
Ja wiem, że ja mam niewykorzystane punkty umiejętności, ale...
Poka.
Aha, to ja mam tam iść. Um... Wy, witam pana. Ja, ja już podziękuję. Mm, mam jedno takie ważne pytanie, którędy ja mam tam dojść, ale... O nie, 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 nie. Prawie spadłam. A! No nie wierzę! Dlaczego? Spierdzielać jeden z drugim. Ja się z wami nie bawię. Nie, nie, nie. Aitor, ty cholero jedna, prawie przez moje życie to ja prawie tutaj zginęłam i by już wcale życia nie było. Ty cholerniku jeden. Ciarek dostałam aż.
Czego tu szukasz?
Nie podoba mi się to, co się tu dzieje. Najpierw bandyci Jacka i Joe'ego zabili ludzi Karla.
Mi też nie.
Teraz Sophie przygotowuje kontratak. Nie uczestniczysz w tym, co?
Sam powiedziałeś, że mam się do nich zbliżyć.
Zamierzam przeszukać obóz Sophie. Dlatego przyszedłem cię ostrzec. Ludzie zaczęli plotkować. Znalazłeś dla mnie Łazarza. Mogą podejrzewać cię o bycie szpiegiem S P.
Mm.
No dlaczego miałby być to problem? No to... To już jest trochę problem, Aiden, więc kupię pytanie. Jesteś tu, żeby mi to powiedzieć?
Przyszedłeś mnie ostrzec?
Pomogłeś mi z Łazarzem. A ja dbam o sojuszników.
Sophie po prostu walczy o wodę. Nie sądzę, żeby cokolwiek podejrzewała.
Ha, tak sądzisz? Ona nienawidzi stróżów prawa. Wini nas za to, że nie pomagamy Bazarowi i za śmierć matki. Więc kiedy zaczniemy przesłuchiwać jej ludzi, lepiej uważaj.
Dzięki za ostrzeżenie.
Dowiedziałeś się czegoś w naszej sprawie?
Sophie też jest ciekawa, kto zabił Lukasa.
A co ma ci powiedzieć? Wiedzą, że jak udowodnimy im winę, to będzie. Dowiedz się od Sofii, kiedy planuje atak.
Ajajaj, nie powiedziałeś do końca.
Informuj na bieżąco, gdzie jesteś. Bądź ostrożny. Idź pomóc Sofii, ale bądź ostrożny, Aiden.
O, my tego zabijemy tutaj. Poczekaj, która godzina jest tutaj? A kurde, szósta. Ja bym się ciebie pozbyła. Bo teraz mam taki piękny moment, taki... Kurde, no. Jezu, pomocy! <laughs> Nie mogę.
Nie ufaj ludziom z bazaru. Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
Tutaj nikogo, nikomu nie można ufać. Przez ciebie prawie zginęłam i przez tego pana tutaj właśnie, który tak sobie idzie na spacer, nie widzi mnie, jest taki...
Idź pomóc Sofii.
Zamknij się, co? Nie rozkazuj mi. Ja nawet nie wiem, gdzie mam teraz iść. A, no super. Um, a gdzie jest ten pan mój kochany? E, czekaj. V to było? Co, co to było?
Idź pomóc Sofii. Ale bądź ostrożny, Aiden.
Wow. Agresor, agresor, patrzcie go, patrzcie go, jak biegnie. Co to, co ty masz za dzikie ruchy, człowieku?
Nie ufaj ludziom z bazaru.
A, poczekaj, mogę lornetkę?
Bardziej niebezpieczni niż się wydają.
O. Co to, co on robi? O. <laughs> Wow, piękne.
Nie ufaj ludziom z bazaru.
Moment, moment, on zginął?
Bardziej niebezpieczni niż się wydają.
Moment, moment, on chyba zginął, zginął, mogę go może przeszukać. Czekaj, Aiden, pośpiesz się! Dobra, moment, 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 ja go idę, ja go chcę pomacać. Kurde, zginął, cholernik jeden chyba. Nie, moment, tutaj coś, tam coś chyba zostało. Tam coś chyba zostało. Wow, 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 no, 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 no. Por favore, no. Um, tutaj. Hopsia. Tak, patrzcie, zostało. O mój Boże. Ja chyba muszę zacząć ich częściej śledzić. Wow. Dobra, dostałam moją nagrodę. Jestem.
Zdaje się, że Sophie tu nie ma. Rozejrzę się za nią.
A ja bym się chciała uleczyć.
Co ja w ogóle tutaj zaznaczam na mapie, jak nie wiadomo co? <laughs> um, poczekaj, poczekaj, panie.
Jedna rzecz. Potrzebuję jednej rzeczy. Jaka rzecz? Co masz na myśli?
Zanim ja gdziekolwiek pójdę, chciałabym zabić tego, tego upiora tam, ponieważ nie mam aż tak dużo um, tych, tych e, inhibitorów. Dokładnie tego słowa szukam. Czy ja mogę się tutaj w ogóle... A, mogę.
Ej ty, nie suszycie? Konaj wiemy się.
Nie suszy mnie, wiesz? Ejku, zaraz, zaraz mi się zachce kichnąć. Już, już mnie w nosie swędzi. Zaraz będzie aciu! Albo i nie. Mm, gdzie to było? Może dzisiaj znowu pośledzimy jakiego stwora? Um, a dobra, to było tam. Ludzie, no nie krzyczcie tak na mnie. Tu nikogo nie ma, prawda? A kuku. Nie ma. Hopsia, albo i nie. I teraz hopsia. Albo też to nie za dobry pomysł. Dobra, teraz hopsia, hopsia. O kurczę! Cholera jasna, cholera jasna, pomocy, mamo, mamo, mamo. E, u, czy to jest przerwa? <laughs> Czy to jest pauza? Dobra, kontynuuj. Witam pana. Cholerniku jeden, chodź tutaj. Ja go zabiję siekierką. Naprawdę myśleliście, że ja tutaj będę się z nim biła? A w życiu. Gdzie jest ten choler... A! O Jezu, za dużo, za dużo ich, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo. Um. Cichaj, ucisz się. To moje. Boże, dlaczego? No bierz to. Czekaj, czy tutaj jest ten... O cholera jasna. No i masz, babo, placek. Um, widzę się w bardziej niekorzys- bardzo niekorzystnej dla mnie sytuacji teraz. E, właśnie możecie to... Zo- Czy ja go zabiłam? Spadaj! Ty też! Kurde. Moment, czy ja go właśnie zabiłam? Moment, co? No nie wierzę! No nie! No nie! No nie!
Ja tak nie chcę. Aaaa! Gdzie ten jest cholernik jeden? <laughs> Nie chcę. Ja tak nie chcę. Jezu, jak wyłączyć te cholerne... Jak ich wyłączyć? Co? Ja ich nie chcę. <laughs> Za jakie grzechy?
Ale bądź ostrożny.
Dlaczego? No spadaj stąd, kurde! Cholero jedna. No i tam jest jeszcze jeden, no. No dobra, już poszedł.
Nie ufaj ludziom z bazaru. Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
No idź stamtąd! No weź idź dalej, co? No kurde, małpo jedna. No zabił mnie.
Idź pomóc Sofii. Ale bądź ostrożny, Aiden.
A ty się tam budzisz, co ja tutaj przeżywam. Kurde, zabili mnie. Ale ja się nie poddam.
Idź pomóc Sofii.
No cicho, Aitor, co? On gdzieś tutaj zginął, nie? No dobra, trudno, już go nie pozbieram. No kurde, ja go już słyszę. No zamknij się. Weź spierdzielaj stąd. No ty cholero jedna. Jego się nie da zabić, no. Kurczę, no. Parszywy ty, kurde, no. Weź spadaj stąd, co? Spadaj. Ja nie mam na ciebie siły, nie mam na ciebie czasu. Ja chcę tylko, ja tutaj przyszłam tylko po inhibitory, no halo, no co to ma być, no. Zabity w czasie akcji, no co ty nie powiesz? Weźcie wyłączcie te małpy skaczące, co? Co ja im winna jestem? Co ja im takiego zrobiłam, żeby mnie ścigały? Mam tu przynajmniej te inhibitory. Kurde, no jeszcze mi się te głupie doda. Dobra. O. Nawet nie wiecie, jak, jak mi się ręce trzę-, trzęsły. Przed chwilą. E, doskonały unik. Wykonaj impet. Um, a, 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 a.
A, dobra, to mi się podoba. <laughs>
Uważaj na siebie, pielgrzymie.
No kurde, no co ja im zrobiłam, żeby sobie na takie traktowanie zasłużyć? Nawet nie wiem, jak, jak to wyłączyć, jak wyłączyć te głupie małpy, co? Patrzę po nagrywaniu, jak je wyłączyć, ponieważ ja nie mogę się tutaj normalnie bawić, tak? Nie mogę sobie zbierać rzeczy, bo taka...
Nie ufaj ludziom z bazaru. Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
Zamknij się, co? Nawet już tych... Ja, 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 ja tutaj nikomu nie mogę ufać, tak? Wszyscy planują mnie zabić. Zobaczcie te głupie trójkąty, kółka, no na dole. Nie wiadomo, ile ich więcej matka nie miała.
Ufaj ludziom z bazaru. Są bardziej niebezpieczni niż się wydają.
Proszę, Aitor, oszczędź mi tego, co? Pomocy! Ja tak nie chcę! Nie w taki sposób! Szybciej, proszę cię, Aiden. Chyba nie chcesz zginąć przez nich wszystkich, co? No. I takim oto...
Jedna rzecz. Potrzebuję jednej rzeczy. Jaka rzecz?
Poczekaj.
Co masz na myśli?
I... Nieważne. I takim oto sposobem zakończmy ten odcinek naszym e, pra prawie udanym <laughs> wylotem po inhibitory. Ja dziękuję wam za oglądanie i pa pa!